Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym filmie zagram w Simsy i stworzę człowieka, ale każdą część ubioru będę losować. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na moim kanale, bo zmotywuje mnie to do tworzenia kolejnych filmów. Życzę miłego oglądania. Jak widzicie, stworzymy dzisiaj mężczyznę. Zacznę tworzyć naszą postać od człowieka, którego widzicie na ekranie. Nasz sim będzie młodym dorosłym. A teraz na szybko poprawię mu twarz, żeby za chwilę móc wylosować włosy. Wydaje mi się, że wystarczy tylko kilka poprawek, żeby nasz sim wyglądał przystojnie. Wylosowałam krótkie włosy, czyli te, które akurat chciałam, chociaż wybór jest tak duży, że nie mogę się zdecydować, które wybrać. Musicie mi wybaczyć, jeśli nie będą mu pasować. Bardzo nie chciałam wylosować bródki, ale teraz uważam, że dodaję mu uroku. A teraz na szybko zrobię mu tułów i dodam parę mięśni, żeby zaraz wylosować mu koszulkę. Nie mogłam zdecydować się, którą koszulkę wybrać, bo znów mam duży wybór. Nie chcę wybrać czegoś, co nie będzie pasowało do spodni, więc chyba wybiorę coś basic na wszelki wypadek. Jeśli chodzi o spodnie, miałam naprawdę mały wybór, ale muszę przyznać, że dopasowały się idealnie do koszulki, więc jedne zero dla mnie. Zwykłe białe skiety najlepsze, no co tu dużo mówić.
Prawie każda kolorystyka wybranego przeze mnie buta pasowała, więc musiałam zobaczyć wszystkie. Wybaczcie mi, że to tak długo trwa, ale dobre buty to najważniejsza sprawa. Tak szczerze to żaden naszyjnik mi się nie podobał, ale musiałam jakiś wybrać. Tak podsumowywując, to nasz koleżka zaczyna wyglądać cool. Mówię wam, on wyrwie każdą simkę. Tak naprawdę to nie ma znaczenia, jaki zegarek wybiorę, bo i tak nie będzie go widać, więc iks de. jeden jeden z losowaniem. Ogólnie to nie wiedziałam, którą bliznę wybrać, więc wybrałam tą, którą mniej widać. Liczyłam, że trafię upiorny, ale ten też jest mega. Dopiero teraz wygląda jak prawdziwy mężczyzna. Naprawdę nie chciałam tego wylosować, ale jestem uczciwa. Proszę mnie docenić, że nie oszukałam i nie zakręciłam jeszcze raz. Cechy takie średnie, ale widzę w nich potencjał. Trzeba być optymistą, nawet jeśli jest się samotnym i jednocześnie lubi się wykonywać podłe interakcje z bardziej dobitnym i udanym skutkiem.
To imię jest ok, ważne, że nie wylosowałam polskiego. Nazwisko jak nazwisko, w sumie to mu pasuje. Jeśli dotarliście do tego momentu, oznacza to, że oglądaliście ten film do końca. Jestem wam za to niezmiernie wdzięczna. Jeśli chcecie, bym nagrywała więcej tego typu filmów, to piszcie w komentarzach. Co wy na to, żeby zrobić Benowi dom, a każdy pokój za wylosowaną pulę pieniędzy? Chciałam wam życzyć miłego dnia i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!